21 czerwca w hali pod Dębowcem odbyło się spotkanie inaugurujące działalność Klubu Obywatelskiego w Bielsku-Białej. Zgodnie z założeniami kluby mają być odpowiedzią na zagrożenia, jakie stają dziś przed Polską. Do aktywnego włączenia się w działalność klubów zachęcani są wszyscy, niezależnie od sympatii politycznych, którzy sprzeciwiają się niszczeniu demokracji i ograniczaniu wolności. Główny cel to wykorzystanie potencjału drzemiącego w obywatelach, by powiedzieć stanowcze nie działaniom prezesa i ekipy rządzącej, które w ostatnich miesiącach zachwiały fundamentami praworządności w Polsce.
A jak wzrost, to tylko dlatego, że zadłużenie i tak dalej. Wszystkie generalnie te rzeczy, które się mówi o gospodarce, która popadła w ruinę.
Aż strach pomyśleć, jakie będą ich kolejne kroki. Gośćmi specjalnymi podczas pierwszego spotkania Bielskiego Klubu byli profesor Witold Orłowski oraz dr Krzysztof Michalski.
Dobra, proszę Państwa, parę rzeczy w takim razie tytułem przypomnienia. Przede wszystkim powiedziałbym kontrrewolucji.
Wspólnie starano się znaleźć odpowiedź na pytanie, czy dobra zmiana służy polskiej gospodarce. Profesor na wstępie przedstawił zarys historyczny, który niewątpliwie jest nieodłącznym elementem mającym wpływ na obecny kształt naszej gospodarki.
Trochę bunt tych, tam jak się mówi to we wszystkich krajach, właśnie na Brexit, na Trumpa, na Grillo we Włoszech i tak dalej, nie wiem, Macron także we Francji.
Oprócz doktora Michalskiego do debaty włączyli się także licznie zgromadzeni goście.
Z dużym zadowoleniem witam powstanie klubów obywatelskich. Zacznijmy od tych klubów, bo panowie nas bardzo ładnie postraszyli konsekwencjami. Z gawędy pana profesora wynika, że no, <laughs> ciężkie czasy. Pan doktor jeszcze dołożył. Ale co zrobić, żeby tak nie było?
Ja to prawie optymistą w porównaniu z panem doktorem.
Ale co zrobić, żeby tak nie było?